Manifestacja marzeń, unikaj tego błędu. Cześć, z tej strony Marcin i krótki filmik na temat jednego błędu, który wszyscy popełniamy, a tym błędem jest antymanifestacja. To dla tych, co nie mają czasu oglądać, czyli generalnie labidzenie, narzekanie, o mówienie sobie wszystkiego przeciwnego w stosunku do tego, co marzymy i tak dalej. Wytłumaczę, jak ja to rozumiem, jakie są tego skutki, podam kilka przykładów i powiem Wam, jak unikać tego błędu, jak ja staram się przynajmniej tego błędu unikać. Generalnie nie trzeba wierzyć w manifestację marzeń, ale po co utrudniać sobie bieżące życie antymanifestacją? Co to jest ta antymanifestacja? Jesteśmy sobie zwykle my, tu są nasze marzenia i możemy sobie manifestować po prostu, że chcemy osiągnąć nasze marzenia. Jeśli manifestujemy, cokolwiek wiemy na temat manifestacji, no to wiemy, że wszystko jest po prostu tutaj w pozytywnym kierunku, w pozytywnym nastawieniu, unikamy całej negatywności. Może być jeszcze sytuacja taka, że jest neutralność, czyli masz wszystko w D, masz wszystko gdzieś, różne rzeczy omijają cię, to jest bardzo przydatne, jeśli nie wierzysz w manifestację marzeń, to przynajmniej zachowywać taką neutralność, bo wtedy będziemy mieć taką neutralność energetyczną, czyli nic złego nas nie będzie, wiecie, dotyczyć bezpośrednio, raczej będziemy pozwalać, żeby to wszystko przeszło obok nas, nie będziemy uczestniczyć, wiecie, w całym tym takim cyrku, taką pogonią bieżącego życia za rzeczami, które wszyscy chcemy, a jednocześnie za rzeczami, które po prostu są nam niejako narzucane, czyli wiecie, no, kłócenie się o polityce, przeżywanie jakichś tam wypadków, bo gdzieś tam był jakiś wypadek, bo gdzieś było trzęsienie ziemi, wiecie, wszystkie newsy, co w wiadomościach, nawet jakieś drobne rzeczy, które w wiadomościach powiedzą, mogą być nasycone bardzo dużymi ładunkami energetycznymi, emocjonalnymi takimi. Zresztą do tego media po prostu, no, media się w tym specjalizują, żeby z każdej wiadomości robić, wiecie, sensację. No i automatycznie wtedy nasza energia jest skierowana w kierunku tego, co nam ktoś narzucił. Czyli ktoś nie lubi jakiegoś polityka, narzucił nam, no i my wtedy, wiecie, własną energię tracimy na po prostu sprawy, które no nie powinny nas, że tak powiem, interesować, bo jaki mamy wpływ na wiele rzeczy, no nie, wypadki i tak dalej, to my mamy niewielki wpływ na po prostu to, co się dzieje wokół nas, no nie? Więc najlepiej wtedy zachowywać neutralność. A oprócz tego jeszcze jest coś takiego jak antymanifestacja, czyli na bieżąco utrudniamy sobie nasze życie całym po prostu narzekaniem, całym labidzeniem i po prostu mówieniem, że się to nie sprawdzi. W poprzednim filmiku mówiłem Wam po prostu o tym, żeby nie mówić swoich marzeń nawet najbliższym, bo mogą po prostu no, dokonywać takiej właśnie dokonywać takiego sabotażu naszych marzeń poprzez właśnie wysyłanie negatywnej energii w naszą stronę, czyli dokonują takiej antymanifestacji naszych marzeń. Sami też to robimy bardzo często.
I to niestety doprowadza do tego, że jeśli nie jesteśmy pozytywnie nastawieni w kierunku naszych marzeń, nie robimy nic w kierunku rozwoju osobistego, świadomości i tak dalej, nie uczymy się tego, jeśli nie jesteśmy neutralni, to podejrzewam, że 90% ludzi jest właśnie w tym ten trzeci przypadek, czyli po prostu mówią sobie, to jest niemożliwe, nigdy tego nie zdobędę, nigdy ten, i automatycznie doprowadzają do antymarzeń, czyli po prostu antymanifestacja prowadzi do antymarzeń i po prostu zaczyna się jedna wielka lawina całych nieszczęść, bo wywołują w sobie negatywną energię, no i ta negatywna energia oczywiście później zaczyna rosnąć, kumulować się, wybuchać nie tam, gdzie trzeba i stąd się robi cała masa problemów. Dlatego jeśli nie wierzycie w manifestację marzeń, to przynajmniej bądźcie neutralni. Nie uczestniczcie w takiej, wiecie, nie uczestniczcie w tym, co jest nam narzucane, kontrolujcie własne myśli, bo po prostu automatycznie doprowadzacie do tego, że będzie coraz gorzej, że będzie coraz gorzej w waszym życiu. Ja też muszę na to uważać. Co to jest ta antymanifestacja, jakie ma skutki? No to bardzo prosta sprawa. No przede wszystkim utrudnia nam osiągnięcie naszych marzeń, bo jeśli cały czas marzymy o czymś, a od czasu do czasu mamy takie, a nie, to mi się chyba nigdy nie uda, a nie, to nie ma sensu, to nie, tak rozsądek mi podpowiada, że to nie działa i tak dalej, no to automatycznie sami sabotujemy własne marzenia. Utrudniamy sobie życie na bieżąco. Będę miał, znowu kolejka będzie w sklepie, znowu będzie nieprzyjemna urzędniczka, wszyscy ludzie są źli i tak dalej. To wszystko powoduje, że narasta w nas pesymizm, negatywizm narasta w nas, no i doprowadza to albo do depresji, albo do agresji. No i jeśli by tak, wiecie, zastanowić się na chwilkę, no to popatrzcie, w którą stronę zmierza generalnie ludzkość. Kłócą się ludzie, wiecie, obrażają się o rzeczy innych, taki dziwny, dziwny świat, jakieś cała masa, wiecie, lewackich ruchów, które no nie wiadomo po prostu o co im chodzi, nie wiadomo, wiecie, wymyślają sobie takie sztuczne problemy, nie wolno komuś coś powiedzieć, jakichś słów używać i tak dalej, bo się obrażają ludzie o słowa. No, żyjemy naprawdę, wiecie, ludzie jak gdyby szukają po prostu sami sobie, szukają tych wszystkich negatywnych rzeczy, żeby, że tak powiem, było się o co przypieprzyć. Żeby było o co się obrażać, żeby było o co być nastawionym negatywnie, żeby było się przeciwko czemu buntować. No i to się bierze stąd, że ludzie albo nie zachowują neutralności, albo nie są pozytywni, to automatycznie wpadają po prostu w ten negatywizm. Automatycznie dokonują antymanifestacji marzeń swoich własnych. Oczywiście później wiecie, ktoś, kto nie zrealizuje własnych marzeń, dorasta, jest coraz starszy, coraz bardziej dociera do niego, już właściwie to chyba na starość to wszyscy tracą wiarę, że kiedykolwiek te marzenia im się uda, a na marzenia nigdy nie jest za późno.
No i po prostu co się robi? No robią się zgorzkniali, robią się tacy, wiecie, narzekający jak te wszystkie stare dziadki, te wszystkie stare babcie. I dopóki jeszcze mają sprawny umysł, no to narzekają, narzekają, a później umysł im wysiada, no bo ściągają na siebie negatywną energię, ściągają na siebie całą masę no takiego, no negatywna energia no sprowadza po prostu problemy zdrowotne, problemy emocjonalne, problemy psychiczne, to wszystko się łączy ze sobą. A wszystko się zaczyna od naszych myśli. Czy myślimy prawidłowo, czy myślimy źle. No i później na starość, dopóki jeszcze myślą, no to właśnie coraz bardziej zgorzkniali, coraz bardziej, wiecie, tacy narzekający, a ja też byłem młody, ja też myślałem, że zawojuję świat, ale mi się nie udało, tobie też się nie uda, wiecie. No i wokół takich osób ciężko przebywać. No a później tracą świadomość, no wiecie, te wszystkie takie choroby wieku starczego ich dopadają i coraz bardziej już mają, wiecie, już nie są w stanie nic zmienić, no bo już po prostu tkwią w tej swojej takiej pętli tych negatywnych nawyków, negatywnych marzeń, negatywnych myśli, negatywnego wszystkiego, no nie? To samo w przypadku rodziców dzieci. To nie jest tak, że każdy nam człowiek, wiecie, będzie życzył źle, ale wyobraźcie sobie sytuację, gdy dziecko ma swoje marzenia i na przykład mówi mamie: mamo, ja zostanę baletnicą. A mama, która kocha swoje dziecko i chce po prostu niejako przygotować go do świata, jest realistką, no i mówi mu: no tak, dziecko, wiesz, ale to nie każdemu się udaje zostać baletnicą, a to wiesz, to baletnice muszą bardzo dużo ćwiczyć, one muszą być szczupłe, a ty jesteś gruba, ten... I widzicie, matka, która dobrze życzy dziecku, no przygotowuje go do klęski. No bo no, jesteśmy realistami. No i jest coś takiego, że po prostu no, przygotowuje do klęski zamiast wspierać marzenia dziecka. No ciężko, żeby, wiecie, rodzic wspierał marzenia dziecka, nie wiem, zostanę astronautą, zostanę tą baletnicą i tak dalej. Doświadczenie życiowe rodzica jest po to, żeby właśnie to dziecko przygotować do życia w świecie. No ale niestety w ten sposób <laughs> od samego początku, od najmłodszych lat po prostu chcąc dobrze dla naszego dziecka, szkodzimy mu. No bo blokujemy po prostu jego marzenia. Więc no ja nie mam dzieci, więc tutaj nie będę się wymądrzał na temat tego, jak dbać o dzieci, jak po prostu macie uczyć własne dzieci. Natomiast tutaj chcę zwrócić uwagę, że w każdym z nas odzywa się taki realista. Pomysł na nagranie tego filmiku wziął mi się z ostatniego tam filmiku, jak tam mówiłem o moich wynikach na ten i tam mówiłem, że nie wierzę, żeby w realny sposób, wiecie, nie ma szans, żebym w cudowny sposób nagle, wiecie, miał 100 tysięcy subskrybentów na YouTube i tak dalej. No i później tak sobie chwilkę pomyślałem o tym i tak mi wyszło, kurczę, ale sam sobie sabotuję to, no nie? Z jednej strony, wiecie, nie zależy mi, no bo ja to robię dla własnego rozwoju osobistego. Te notatki pozwalają po prostu mi uporać się, to że do was mówię, no to pozwala mi się uporać, uporządkować moje własne sprawy, więc ja to robię przede wszystkim dla siebie i tam wiecie, no nie będę kłamał, że nie przydałoby się, gdyby kasa, wiecie, spływała z YouTube'a, no nie, i co miesiąc dostawać jakiś soczysty czek, jak ci wszyscy celebryci i tak dalej, ale realistycznie na to patrząc, no tą formą notatek i tymi moimi filmikami i tym moim takim gadaniem, to mało prawdopodobne, żeby mi się udało. No ale widzicie, tu się odzywa taki realista. No, analiza, statystyka, wiecie, wszystko pokazuje, mogę sobie obliczyć, kiedy osiągnę 100 tysięcy subskrybentów, czyli tam pewnie za 10 albo 20 lat w tym tempie. Nie mówiąc o tym, że subskrybenci, a wyświetlenia filmików, czas oglądania w godzinach to jest w ogóle niebo a ziemia, to w ogóle dopiero jak ktoś ma miliony subskrybentów, to ten czas oglądania w godzinach mu tam idzie w górę, albo jak to jest jakiś bieżący temat, którym się wszyscy interesują, no to wtedy ten czas oglądania może tam jest jakiś wyższy. Natomiast u mnie to są sekundy, <laughs> jeśli chodzi o czas oglądania. No a czas oglądania się liczy najbardziej. No i wiecie, realistycznie odzywa się we mnie taka matka realistka. Matka albo ojciec realista. No wiesz, realistycznie no to osiągniesz wtedy i wtedy. No bo umiem sobie to zanalizować, umiem sobie ten. No ale jako dziecko jakieś tam marzenia mam, no nie? Więc stwierdziłem, że po prostu muszę uważać na ten mój realizm. Czyli widzicie, no nagrywam filmik dla was, a jednocześnie dla siebie, gdzie po prostu, kurczę, no Marcin, musisz się kontrolować, musisz kontrolować ten taki realizm, że no realistycznie, wiecie, no mogę sobie policzyć wszystko, mogę sobie zanalizować, mogę sobie wykresy porobić i tak dalej, no nie? Ale to nie ma sensu, bo no co będę sam siebie sabotował? Jeśli postanowiłem, że na razie nagrywam te filmiki i mam nadzieję, że wytrwam z nagrywaniem przynajmniej do końca tego roku. No ale zobaczymy, bo sytuacja się, wiecie, zmienia z dnia na dzień. No to no to po prostu będę sobie nagrywał, nie będę analizował w ogóle tego wszystkiego, no nie? Nie będę też tutaj manifestował, bo mi szkoda tracić czasu na manifestowanie akurat marzeń <laughs> odnośnie YouTube'a. Mam ważniejsze rzeczy do manifestowania niż po prostu YouTube. Natomiast przynajmniej nie mogę popełniać tego błędu, że sam siebie sabotuję, będąc realistą. Wiecie, realistycznie patrząc na coś, to przynajmniej muszę tutaj zachować tą neutralność. Jeśli tutaj nie manifestuję nic, to przynajmniej muszę zachować tą neutralność, że po prostu dobra, tam niech się dzieje coś w tych statystykach i tak dalej. Zresztą akurat pod tym względem to jest nieźle u mnie, bo mam wyrąbane na te statystyki, zerkłem tylko kilka razy i nawet mi się nie chce tego, wiecie, oglądać tych statystyk. Szkoda mi czasu po prostu na to, no nie? Druga kwestia. Nawet u mnie w rodzinie są takie osoby, które mówią, życzę ci jak najlepiej, ale nie uda ci się. To nawet z NLP się bierze, że wszystko po ale jest prawdziwe, a wszystko przed ale jest nieprawdziwe. Czyli może być tak, że ktoś bliski wam powie, no wiesz, ja ci życzę jak najlepiej, ale... No i się zaczyna. Nie uda ci się, to jest zbyt trudne, będziesz musiał robić to, tamto, siamto, wamto i tak dalej. I znowu odzywa się taki negatywizm, który no, blokuje nas, blokuje po prostu tą energię, wiecie, przesłaną do marzeń, blokuje tą energię tą pozytywną energię. Przejawia się wtedy ta negatywna energia. No i ta negatywna energia powoduje całą masę negatywnych konsekwencji, negatywne emocje, negatywne, później jest negatywny przepływ energii w ciele, to wszystko wywołuje negatywne hormony w naszym organizmie, które po prostu działają negatywnie na nasze zdrowie, niszczą nasze zdrowie i tak dalej, i tak dalej. Więc, tak jak mówię, ci co oglądają ten filmik, no to raczej no coś mają pojęcie o manifestacji marzeń, więc jeśli robimy coś z manifestacją marzeń, to chcę tym filmikiem powiedzieć, że albo manifestujmy te nasze marzenia i wierzmy w to i tak dalej i kierujmy to w tą prawidłową stronę, albo zachowujmy neutralność w pewnych sprawach, czyli był jakiś wypadek, przegraliśmy mistrzostwa, coś tam, odpadliśmy, nie przeżywajmy tego. Po co? Po co się nakręcać negatywnie? Po co, wiecie, to musimy umieć tak po prostu, żeby to tak przeszło obok nas. I absolutnie nie popełniajmy tego błędu, że robimy sobie własną antymanifestację. Unikajmy ludzi, którzy nam taką, wiecie, antymanifestację robią. Ja mówię szczerze, nie opowiadajcie nikomu o swoich marzeniach, bo oni po prostu nieświadomie będą, świadomie bądź nieświadomie będą doprowadzać do tej naszej antymanifestacji. Jak unikać tego błędu? No przede wszystkim kontrola myśli, świadomość. Musimy być świadomi naszych myśli, bez tego no nie ma szans. Tu trzeba naprawdę co chwilę kontrolować swoje myśli. Nawet miałem takie zdarzenie ostatnio, że tam, nie wiem, coś z jakimś gościem po prostu, wiecie, przypadkowy facet gdzieś tam mnie spotkał, coś tam, takie niemiła wymiana zdań, że tak powiem, niemiła wymiana energii. No i taki wróciłem troszkę do domu, taki kurde, ale mi się trafił burak, ten, tak wiecie, w ogóle kto to jest, ten, zacząłem wyolbrzymiać i później tak sobie uświadomiłem, ty kurde, ale obiektywnie, jak wyglądało to wydarzenie? Z punktu widzenia tego gościa wyglądało tak, z mojego punktu widzenia wyglądało tak, wcale nie było tak negatywnie, czemu ja w ogóle to wyolbrzymiam, czemu ja, wiecie, robię takie, że a to pewnie wszystkie takie osoby to są buraki i tak dalej, no nie? Więc po co ten? Po co po prostu sam sobie utrudniam i sam nastawiam się negatywnie do ten. Więc przeprowadziłem swoje tam procedurki, żeby, wiecie, energię ten. Oczywiście byłem troszkę zdenerwowany, więc musiałem kilka razy powtórzyć, żeby mieć spokój. No dziś, następnego dnia zawsze jest łatwiej, więc dziś już mi jest trochę ten, a poza tym patrzę na to wydarzenie już w tym momencie inaczej, bo jak sobie zanalizowałem, no to wiem, że wcale nie było, wiecie, tak negatywne wydarzenie, jak ja to odebrałem, no nie? Prawdopodobnie moje ego się odezwało, które, wiecie, tam, a gościu jakiś tam burak, nie wiadomo co ten. No tak naprawdę, wiecie, zwykły gościu, ja też zwykły gościu i po prostu tyle, no akurat doszło do jakiegoś tam nieporozumienia słownego czy coś takiego i wiecie, nic nie było tak naprawdę wyolbrzymione, nic nie było ten, po prostu on użył takich słów, widocznie on takich słów używa na co dzień, ja użyłem innych słów, no ja używam innych słów na co dzień i wiecie, niewiele, niewiele było trzeba i po co to wiecie, Przetwarzać po prostu tą informację, po co to wyolbrzymiać w myślach, po co skarżyć się później, wiecie, na prawo i lewo, a wiesz, takiego buraka spotkałem, ten, później przez następne kilka miesięcy mam to opowiadać komuś. Nie, zablokowana informacja, już po prostu odpuszczona i nie ten, przetworzona energia, wiecie, moja własna negatywna na pozytywną i święty spokój, nie ten. Także kontrola myśli, trzeba strasznie zachowywać po prostu świadomość, wiecie, taką codzienną. Trzeba właśnie analizować nasze myśli i przekonania na bieżąco. Musimy analizować, w co wierzymy, w co nie wierzymy. Musimy analizować, czy prawidłowo robimy te manifestacje marzeń, czy sami sobie po prostu tutaj jakoś nie szkodzimy w tych manifestacjach marzeń, czy po prostu nie dokonujemy tej antymanifestacji. Trzeba to na bieżąco analizować, nasze przekonania. Czyli mam takich znajomych, którzy mówią w kółko, a ja nie wierzę w takie bzdury i tak dalej. Ja też byłem na takim etapie, że po prostu wiele rzeczy nie wierzyłem, wiele rzeczy wiecie, nie gadało, no nie przemawiało do mnie. Aczkolwiek im bardziej w daną dziedzinę zaczynamy, wiecie, uczyć się, im bardziej zaczynamy to analizować i tak dalej, to na tej podstawie wyciągamy swoje własne wnioski. No i w tym momencie wnioski są, no, moje własne już, czyli oglądam zarówno rzeczy za czymś, zarówno rzeczy przeciwko czemuś, żeby, wiecie, mieć dwa stanowiska, stanowisko pro i stanowisko anty i po prostu ja po prostu decyduję. To ja sam decyduję. Natomiast jeśli ktoś po prostu ma jakieś swoje błędne przekonania i on powtarza je od lat i nigdy tak naprawdę nie zanalizował tego, bo wiecie, tam za dziecka ktoś mu coś powiedział i on to powtarza, bo moja ciotka mi mówiła, że zawsze ci ludzie z tego miasta są źli na przykład, no nie? No to on to będzie powtarzał, on to będzie tym żył cały czas i będzie miał przekonanie błędne, bo nigdy tego przekonania nie skonfrontował po prostu z rzeczywistością, albo po prostu wyszukuje tylko i wyłącznie rzeczy, które potwierdzają to jego przekonanie, no nie? Czyli to tak jak wiecie, płaskoziemcy robią, że oni tylko i wyłącznie wyszukują rzeczy, które potwierdzają ich teorię na temat płaskiej ziemi, natomiast nie szukają, wiecie, anty, czyli po prostu nie szukają po prostu tego wszystkiego na udowodnienie, po prostu, że Ziemia jest okrągła, no nie? Więc jeśli nie analizujemy swoich myśli i przekonań na bieżąco, no to wpadamy właśnie w tą taką pułapkę i wtedy antymyśli się pojawiają, antymarzenia, anty wszystko po prostu, no wszystko negatywne się pojawia. Obojętność, czyli pamiętajcie, żeby zachować tą obojętność. Ja tutaj akurat z tym nie mam problemu, większość takich rzeczy to mam wyrąbane, takich po prostu co się dzieje, telewizji już od lat nie oglądam, więc to bardzo pomaga. No bo wiecie, co mi da, że będę wiedział, że jakieś tam wypadki. Tak samo na internecie trzeba uważać. Na YouTube na przykład uważam bardzo na miniaturki po prostu. Zawsze, wiecie, ktoś wkręci jakąś miniaturkę, jest cała masa, nie wiem, no wymyślono nowy coś tam, rodzaj baterii, wymyślono nowy samochód, przyszłość samochodów, czy samochody umierają, wiecie, oni mają, ludzie mają po prostu pomysły do wiecie, takich clickbaitowych miniaturek i tytułów i tak dalej, to ja przy nich to jestem, wiecie, pikuś, to ja nie umiem takich rzeczy robić. Zresztą widzicie, pisak i kartka. No ale ludzie umieją takie rzeczy robić. No i to wszystko walczy o naszą uwagę i Pytanie, czy ja mam znowu zasilać, wiecie, taką energią, moją energią? No jeśli nie, nie jest to energia skierowana w tym momencie w kierunku realizacji moich marzeń, czy manifestacji moich marzeń, nie jest to neutralna, no to wiecie, zacznę oglądać, zacznę się interesować rzeczami, które no nie są mi do niczego potrzebne, zacznę zasilać energią po prostu zupełnie inne rozpraszam się, zupełnie inne po prostu rzeczy, rozpraszam się w kierunku moich marzeń i znowu sobie będę szkodził, więc przynajmniej muszę zachować obojętność, czyli patrzę, oczywiście czasem kliknę na miniaturkę, wiecie, i decyduję. Aha, nie, no przecież w ogóle mi to nie jest do niczego potrzebne. Co mi obchodzi, że wymyślono nowy rodzaj baterii, przecież ja się nie zajmuję bateriami, no nie? Co mi obchodzi, że coś tam, wiecie, jakiś nowy pojazd wymyślono, czy cokolwiek ten, nie ma znaczenia. Mogę to oglądać, powiedzmy, w moim czasie rozrywki, czyli tam wieczorem, jak mam jakiś czas przeznaczony na rozrywkę, no to to po prostu wtedy najwyżej mogę albo jakiś film oglądać, albo pograć sobie w grę, albo po prostu oglądać jakieś takie, wiecie, bezmyślne rzeczy, ale to ja świadomie muszę zdecydować o tym, a nie, że będzie walczyło coś o moją uwagę po prostu i co chwilę mnie będzie odciągało od moich marzeń, od moich manifestacji, no nie? No i na sam koniec, nie mów nikomu. Nie mów nikomu swoich marzeń, nie mów nikomu swoich manifestacji, uważaj ze swoimi przekonaniami i uważaj to, co mówią ludzie do ciebie. Musisz na to zwracać uwagę, bo to, że ty nie powiesz nic, to wcale nie znaczy, że ci ludzie nie będą wrzucać nam po prostu swoich rzeczy do naszego koszyka, no nie? Swoich przekonań błędnych i my po prostu będziemy to przyjmować bez analizy, po prostu bez jakiejś większej tutaj, no bezmyślnie, po prostu bez jakichś przemyśleń, bez jakiejś analizy, bez czegokolwiek i no i przyjmiemy czyjeś po prostu błędne przekonania, błędna energia, wiecie, zła energia znowu i tak dalej, i tak dalej. Także, kończąc już, w tym filmiku chciałem powiedzieć, żeby po prostu unikać błędu antymarzeń, antymanifestacji marzeń, żeby nie myśleć negatywnie, żeby uważać, co mówimy innym ludziom, żeby uważać, co nam mówią, przede wszystkim co nam mówią ludzie. Nie chwalić się swoimi rzeczami, no bo to już mówiłem w którymś filmiku, bo to nie ma sensu po prostu. I uważajmy, co sami do siebie mówimy. Żebyśmy sami właśnie nie robili tego po prostu, tej antymanifestacji, tych wszystkich negatywnych energii, żebyśmy sami w sobie nie kumulowali, bo nie jest nam to do niczego potrzebne, będzie nam tylko to utrudniało i nawet jak ktoś nie wierzy w manifestację marzeń, to po prostu utrudni sobie bieżące życie i to doprowadzi, wiecie, cała taka spiralka po prostu na dół i na starość będziemy zgorzkniali, wiecie, i nic nam, będziemy narzekać jak te stare dziadki na wszystko na prawo i lewo. A życie może być piękne i wspaniałe, tylko trzeba po prostu umieć to wszystko ogarnąć. To wszystko w tym filmiku, dzięki, cześć.